Dziś co daje innym Twoja historia? Napisanie swojej historii to nie jest prosta droga. Wymaga czasu, dedykacji siebie, wejścia w głąb swoich doświadczeń, współczuciu sobie, akceptacji siebie, bycia swoim opiekunem, a często rodzicem. Mimo że znasz, gdzie jesteś teraz, twoje doświadczenie posłuży tobie i innym. Gdy zdecydujesz, że zawiera ważne przesłanie, dostrzeżesz, że tak jest istotnie. Stanie się inspiracją, a może też balsamem dla duszy innej osoby, przynosząc nadzieję, a dla ciebie będzie drogowskazem dla dalszej drogi, którą podążysz. Gdy odkrywasz kawałek po kawałku części swojej historii, odkrywasz krok po kroku etapy swojego przeznaczenia i celu życia. To na dzisiaj tyle. Dziękuję bardzo za uwagę.